Cześć wszystkim, ja jestem Kaysavii i wraz ze mną są.
Cześć, jestem Kasjane.
Hejka, z tej strony Laurka.
Cześć, tu Erwsuu.
I gramy dzisiaj w, uwaga, w Bed Wars. Kto by się spodziewał.
Zostawcie łapkę, zostawcie suba już na samym początku, komentarz i zapraszamy was do oglądania. Jak widzicie, nie wiemy, skąd tutaj się zrobiło tyle osób.
Niezłe grono.
Także razem z zacnym stadem zapraszamy.
Człowieczeństwa.
Tak, zapraszamy na odcinek.
Witamy serdecznie.
O shit.
Lecimy z tym, widzowie.
Niebieski, dobra.
Ej, są ludzie, którzy tak, jak tak fajnie budują, nie?
Hmm.
Ja tak ostatnio sobie na TikToku im się wyświetlają, także wiesz, że oni tak na speedzie strasznie to budują. Tak wiesz, że shiftują.
No, widziałam.
Nie próbuj. Nie próbuj. Nie próbuj.
Lagi, lagi.
Nie próbuj.
<laughs> Nie!
Mówiłam.
Dobra.
A mówiła, a mówiła.
Nieważne. Nieważne, widzowie. Zaintrygowało mnie to. Myślałam, że się popiszę na odcinku, że umiem, ale nie umiem. Uhuhu.
Opanowałam nową technikę obudowywania łóżka.
Właśnie widzę, że szkło.
Tak.
Właśnie miałam pytać, cóż to za nowe designy, to nowe taki...
Pozdrawiam naszego y, jednego z moderatorów, który podrzucił mi ten pomysł.
Ach, ta kochana moderacja.
Dokładnie.
Żółty idzie z kilofem, z kilofem.
Dobra.
Kilofem, io, io.
Fajnie, prezesie.
Dwóch żółtych? A nie, to Klaudia albo Weronika.
Ale jestem niebieska.
Easy.
<laughs> Mój daltonizm się właśnie odezwał.
Ej, patrzcie, czy tam nikt nie idzie, okej? Bo muszę obudować.
Dobra, ja... Kamikadze, widzowie. Zabijam się na własnym moście, ale lecimy, widzowie, nie śpimy, zwiedzamy. Ktoś tu został? Aha, zielonych już nie ma, czerwoni są czterech tylko. Plan był dobry.
Jezu, czerwoni to dopiero y, twierdzę mają.
Ja, Laura.
Jezus Maria.
No.
Laura, Laura, rzucam ci wyzwanie. Laura,
Co to za twierdza w ogóle? Halo.
Słucham.
Laura, weź tą ich twierdzę, y, jakby zinterpretuj jako wyzwanie wobec ciebie.
Dobra.
Challenge. Challenge dzisiejszego odcinka.
Challenge, Laura.
Dobra.
Ej, to...
Spadłam!
Wiecie, co by się nam przy...
Żartuję.
Jezu. <laughs>
Żartowałam. It's a
A Paulina.
Paulinka, Paulinka.
prank, bro.
Paulina.
Co to za dubiel?
Co to za...
Niezły dubiel.
Nie, dobra, idę.
Żółty, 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 żółty.
Idę, idę, idę.
O.
Idę.
Dobra, spadł.
Spadł.
Ja nie jestem Snacks. Ja nawet komputera nie mam.
Ja komputera nie mam.
Ja nawet w C S nie grałem.
O, widzę, że Laura zaczyna robić twierdzę.
Y, idzie frajer, idzie frajer.
Mam.
Chodź tu, chodź tu, szmulu, chodź tu.
<laughs> Co to miało być?
Co ty zrobiłeś? Ty chory jesteś.
Co za debil, dobra.
Haha, odbite.
Dawaj, dawaj do nich, dawaj do nich! Dawaj do nich.
Ja zbieram emeraldy.
O nie, oni są...
Kurde, łuku potrzebuję.
Dawaj, dawaj, bo mnie tutaj...
Ja nam bazy pilnuję.
Dobra.
Szybko, szybko rozwalaj.
Wszyscy, opu- wszyscy opuścili.
Ja zbieram emeraldy, bitch.
Dawaj, dawaj, dawaj. Padłam.
Dobra. Ten się poddał już chyba.
Aha.
Ej, bo ja mam dziewięć emeraldów, uciekam, uciekam.
O Boże.
O Jezus.
O Boże. Dawaj na zbrojki.
Ej, mamy obudowane? Mamy obudowane obsydianem już wszystko?
Lecimy.
Ej, mogę sobie zrobić tą zbrojeczkę?
Dobra, to już ktoś może sobie robić zbroję, co nie?
Jasne.
Ej, przy... Nie, dwie osoby jeszcze tam mogą.
A już nikt łóżka nie ma oprócz nas. A dobra. Ej, bo tylko dwóch czerwonych w sumie zostało, to tak wiecie.
O. Ten se po drzewach skacze.
A!
No to niezły Tarzan.
Właśnie <laughs> miałam to powiedzieć.
<laughs>
Wielkie umysły myślą podobnie. Gdzie?
No siedzi. I, a drugi jest tam y, na emeraldach.
Ty, a jakbyś ty się, Laura, wbudo- wbudowała do góry?
Na diamentach.
Patrz, bo on tam siedzi, nie?
Czekaj, bo jest jeszcze tam chłop.
Leży?
Eee...
Z łuku, easy.
Jeden?
No jeden został.
Dobra, i tam na diamentach był. Jest w bazie. Co za chłop.
Ej, chyba go widziałam.
Klaudia, Laura, to gdzie wy jesteście?
Chyba go widziałam na środku. Ja tutaj rozdupiłam, bo myślałam, że coś tam się ujawni.
Ja, ja się przestraszyłam.
Właśnie miałam pytać, czy do tego typa T N T, nie?
Nie, to moje, spoko. Jaki on ma nick.
Jest tu, dobra, jest.
Masz go?
No.
Czerwoniku.
Debil.
Ludzie, przecież tu nikogo nie ma.
Przecież to nikogo nie ma.
Kaysavii!
Kasjane!
Kaysavii! Kajsawowski!
Kasjański!
Okej, Jezu, ja na tym odcinku ciągle jem. Jezus Maria.
No ja
Ja
Smacznego.
popcorn to trochę.
pierdzielę.
Ja, ja przyszłam ze serkiem waniliowym.
Smacznego.
O.
Smacznego.
Serek waniliowy też bym zjadła.
Dobra, dawaj Klaudia.
O Chryste Panie.
Idę, nie będę się szybko budować, bo nie umiem się tak, wiesz...
Nie, nie, to...
Nie, powolutku, powolutku.
To później.
To zostaw na inną okazję.
No tak, to wiesz.
To później.
A może jednak chcecie zobaczyć? Chcecie zobaczyć?
Nie, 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 już totalnie koniec.
Nie wolno.
<laughs>
Y, dawaj, bo oni się zeszli teraz.
O, chodź tu. Chodź.
Niebieski, niebieski.
Niebieski idzie.
Dobra, jestem zielonych, więc trochę tak...
No co jest? Ej, nie mogę go trafić.
Ale to jest epicka walka tutaj. Nie, poległam, ale to była epicka walka. Ja to muszę dać na odcinek normalnie, bo to było za bardzo epickie, żeby tego nie wziąć.
Bierz, bierz go, proszę.
Leży.
Nice.
Dobra. Czekaj, by nas...
Jezu, już się przestraszyłam.
Dobra, to wiesz co? Trzymaj, trzymaj, Weroniczka. Zanieś. A ja idę na...
Am. Dobre, dobre. Mam
W imię, nie wiem, w imię ojczyzny generalnie, nie? Taka sytuacja.
imię Jackiego Wellsa.
O Boże, tak. Ej, jakim, jakiego my jesteśmy koloru teraz?
Czerwony.
Czerwony.
Czerwonego.
A ja się miałam pytać, dlaczego... A ja się właśnie zastanawiałam, czemu niebieski przyszedł mi pomóc.
Ja zaczęłam niebieskiego i mówię, ej, która przyszła mi pomóc? Nie, co ja zrobiłam?
Spokojnie. Chodź tu, frajerze.
Tutaj na środku.
Chodź walczyć, lamusie.
Adam, pięćdziesiąt, Adam Smasher.
Adaś!
Adam lat pięćdziesiąt dwa.
Dobrze.
<laughs> Boże.
Laura!
Powiedz Niko, Niko, Niko.
Nie, nie, nie.
Zrób to.
Po odcinku.
Daj, będzie się lepiej klikać, będzie się lepiej klikać.
Ej, wszyscy żyją.
Kurde.
Wciąż.
No.
Wow.
Nie wiem, coś, coś jest za, za, za dużo ich.
Ej.
E, idę na środek.
Tak, kurde, przestrasza, przestraszałam się Klaudii.
Ja też. Dawaj w stronę żółtych, dawaj do żółtych, dawaj do żółtych.
Dobra, idę, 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 idę.
Bo oni się tu wszyscy biją.
Dobra, ja też idę.
Idę.
Paula, będziesz tak patrzeć jednym okiem?
Tak, tak, ja tu się miotam między diamentami.
Dobra, ja pozbieram nam emsy.
Ej, ja mogę od tyłu dziewczynom pomóc.
Dobra, zniszczyłam im. Ale mnie zladżyło. Ej, sorry, zlagowało mnie. I nie
Dobra.
A dobra, bo wy
wiem, co się stało, ale
Nie, dobra,
umieracie, to już tak nie lecę.
łóżko, ale łóżko zniszczyłam, więc wiecie.
to nie, to jednak nie.
Łóżko zniszczone.
Tak? Zajebiście, dobra. Który ty i Weronika zrozumiesz, bo to jest Wiedźmina.
Ej, czerwony do nas, czerwony do nas idzie, czer- znaczy niebieski.
Jak czerwony, jak
Co?
No nie bij, no przecież, no, no, dobra, dobra.
czerwony my jesteśmy.
Żółty też idzie.
Nie, no co jest grane?
Dobra, spadli, dobra.
Ej, zbugowałam się i myślałam przez chwilę, że my nie mamy łóżka i ja zginęłam, bo nie chciał mnie odrodzić.
Aha.
To ostra faza.
Ciężko.
<laughs> Tak, ostra faza potężna. A mianowicie wracając, bo to jest mem z Wiedź...
Ile mamy emeraldów?
Mem jest to z Wiedźmina, więc jak go znajdę, to wam wyślę, dziewczyny. Bo wy
Dobrze.
U.
myślę, że zrozumiecie.
Mamy dwa w skrzynce, ja niosę dwa. Tam ktoś do nas idzie.
Zielony się miota gdzieś. Zielony.
Idzie do nas.
Co?
Plecy masz być.
Bierzcie go.
Dobra.
A.
On sam spadł.
Ile mamy?
No, piękne to było.
Eee, ja mam dwa emeraldy.
Yy, dobra, Ewerka, rób sobie. Bo jak już jesteś, to rób.
Ja.
Ej, niebiescy się tu leją z żółtymi generalnie, nie?
A.
Tak jakby śmieszno.
Uuu.
<laughs> Usłyszałam, niebiescy się turlają.
Co? No ty wiesz, no mogą się turlać, to jak wolisz.
Co? Paulina, wszystko okej?
Nie wiem.
W sumie można było do niebieskich iść w tym czasie.
Y...
Ajajaj.
Idą do nas, idą do nas.
Nie, no im to się chyba nie, nie znudzi.
Dobra.
Jezus, ej.
Jezu, to ten chłop.
Myślałam, że zniszczyli nam łóżko, usłyszałam ten dźwięk, nie?
Adaś, Adaś.
Co za chłop!
Adaś.
No jak... Adaś!
Bierzcie go.
Adaś, ty mnie nie denerwuj! Nie mogę.
Bierzcie.
Leży.
Adaś.
Dobra.
Dobra. Idę do zielonych. Nie wiem, czy ktoś ze mną idzie, czy nie, ale ja idę do zielonych.
Zabity, <laughs> easy.
Uuu, widziałam to, Laura. Piękny headshot.
A, my jesteśmy czerwoni, tu ktoś się chowa, okej.
Dziękuję, dziękuję.
Jezu, znowu idzie ktoś.
Ja pier...
Się nawet ruszyć stąd nie możemy iść.
Dobra, wstawiam te, bo...
Jesus Christus.
Dobra, próbujemy zielonych.
Dostał.
Gdzie on jest? Co?
Te silverfishe to nasze?
Nasze.
Aha, dobra, bo on tam stał, no to nieźle.
Na szczęście.
Mam pięć emsów.
Dlatego y, uciekaj, uciekaj, uciekaj do bazy jak najszybciej.
Próbuję właśnie.
Jak najszybciej. Paulina, szybko.
Są u nas?
Paulina. Idą, idą, gromadką.
Na środku są. Wiecie co, trzeba stanąć z tym łukiem, tak jak zieloni, na górze gdzieś stanąć, po prostu ich napieprzać z tego, bo to jest hit.
Dobra.
O, oni... Chodźmy, Klaudia, szybko, niebiescy, do ich bazy. Oni poszli wszyscy na zielonych.
Dobra.
Dobra, idziecie, lecicie.
Dawaj.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, destrukcja dziesięć minut.
Jezu, ale maszuję tą spację, nie? O, dziesięć minut do destrukcji.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra.
Dawaj.
dziesięć, da właśnie miałam mówić.
Jeden został.
Dobra, jednego to tam wiesz. Dead?
Go, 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 go. Biegnij.
Nie!
Zepchnęli mnie.
Wracaj, Paulina, wracaj, niebieski na ciebie leci.
Wracaj.
O.
Paulina, masz branie.
<laughs>
Niebieski.
To Adam. Znaczy nie, to nie Adam. To nie Adam.
<laughs>
Dobrze.
Nie, przecież Adam jest Laury, no. Weronika.
No właśnie, co ty w ogóle?
Sorry. No.
Kurczaki.
E, tam jeszcze wypadają z, z piecyka. Uważaj, Klaudia.
Mhm. Uuu.
Kurde.
Ale to
Ale hamuwa.
Ej, to nie ma, nie ma trzech, nie ma trzech tych.
pieprzyło. Ale to...
Co trzech.
Co?
Czyli, aha, dobra, to zbieram. Nie, spokojnie, ja zbieram, ja zbieram sobie, spokojnie.
Ej, tego się nie spodziewałam.
Ja na diamentach.
Dobra, to zbieraj i zrób od razu ulepszonko.
Nie no, skąd mnie strzela ten robak?
Zrobię, zrobię.
Ostrożnie.
Jezu, ale miałam stres, bo prawie spadłam. Jezus Maria,
O.
Oh my
Takie
tak się nie
god.
sytuacje są najgorsze.
bawimy. Tak się nie bawimy. Jezu.
Ej, aha, dobra, my jesteśmy czerwoni, Jezus. <laughs>
<laughs>
Jezu, ale ten, ale to jest długie, Jezus Maria.
Kurna, jak Klaudia zabrała. Okej, dobra, są jabłuszka.
Co? To zabrała, już zabrała. Kulturalnie rozłożyłam, żeby każdy miał tyle samo.
Oj.
Tak jakby ja już wzięłam swoje pięć.
Też już jem.
Ja mam też.
A to po... A.
Tak, po pięć.
A ja mam już pięć, bo ja wcześniej jeszcze brałam z tamtych.
Ja mam sześć.
Też już, też już mam równe
Miałam swoje trzy.
Dobra, bierzcie ile chcecie,
pięć, także nie potrzebuję więcej.
Dobra, wzięłam osiem.
jak najwięcej.
Więc...
No, wszyscy weźmy po tyle samo, bądźmy równi wobec siebie.
Well? Okej.
No, to ja biorę osiem.
Okej. Czemu nie?
Dobra, wzięłam, wzięłam osiem, bo, bo czemu nie, słuchajcie.
Można jak najbardziej.
Bo tak.
Bo tak. Ale to...
Ale sobie zrobiliście arkę?
Trochę wybijać.
Arka Noego.
No, arka, no. Czekaj, to już można zasłonić.
Kurczaki. Ej, ale chcąc nie chcąc, ci zieloni mają poniekąd największe szanse tutaj. Bo zabudowali się na górze. Jelo. Wywalonet.
Ej, no.
Możemy tam wbijać powoli ogólnie.
Dobra, to wszyscy refilek. Na zdrowie. Tu jeden jest na drzewie, tu jeden na drzewie jest jak coś.
Go.
Go.
Tu jest na drzewie, tu jest na drzewie.
Wszyscy.
To nasze, to nasze, to nasze jak coś.
O Boże. Jezu.
Dobra.
Się właśnie miałam, miałam krzyczeć, ale przez chwilę się zastanowiłam.
Tutaj jest. Nie.
Nie.
Wytyfy.
Co? Dobra, na górę, na górę może, co?
I co na górę? Jak na, ale jak na górę?
No, nabudować się tutaj.
On się tu zabudował w tym czymś.
Dobra, no to...
Dawaj, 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 dawaj. Niech atakują go też y, ci.
Dawajcie, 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 dawajcie.
Idę.
Żeby on się nie odleczył za bardzo, bo on rewka zjadł, nie? Także...
Pomagają nam nasi sprzymierzeńcy.
Jezus, co za chłop, no. Jaki to jest robak. Daj się, poddaj się.
Oho.
No, Boże święty, on będzie uciekał przez pół mapy teraz.
No nie.
Klaudia, na górę, na górę idź.
Dobra, dead, dead, dead.
Jest! Laura, zaj... Ja, zajebiście.
Dobrze, Jezu, ale ja już po prostu nie.
Ej, na górę, bo jest apokalipsa.
Jezu, jak mi serce bije.
What the fuck, mate? To taki smok.
Smoki.
Ale o co chodzi z tymi smokami, na Boga?
Ja się zabudowuję na dole. Chodź, Klaudia.
Co? Ej, no chowamy się.
Ja pierdzielę.
Gdzie jest Laura?
Czy wy nie możecie...
Ja się schowałam gdzieś.
Nie, a wy nie chodzi o to, żeby zabić te smoki?
Ale jak?
Ale który jest który?
Ej, bo ja dedam zara.
Ale gdzie jesteś?
Ja jestem tutaj na środku.
Tu jest chować. Bo mnie podbijają do góry.
Ej, no bez kitu.
<gasps> Zniszczyli to.
Spadłam, spadłam.
Co?
No.
Kowadłami już nawet w nas rzucają. Co jest?
Jezu! Spadłam.
Też spadłam.
To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na kanale i standardowo komentarz dla zasięgów. I co? I widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!
Pepe.
Papa.
Papatki.